Dzień dobry, witamy na prezentacji prototypu maszynki do cięcia kabli. Na początku włączymy zasilacz laboratoryjny, ponieważ na tą chwilę jeszcze nie mamy zwykłego zasilacza. Włączymy po prostu prąd i teraz poproszę skierowanie na ekran. Na początku, jeszcze tutaj, żeby to było widać, na początku wystarczy kliknąć, maszyna się automatycznie zbazuje. Teraz podajemy długość kabla. My, żeby nie przesadzać, weźmiemy na przykład 10 cm. Podajemy, ile chcemy odizolowywać. Powiedzmy, że chcemy odizolować z lewej strony 10 mm, z prawej strony 5 mm. Powiedzmy, że będą trzy takie kable. Teraz możemy ustalić sobie grubość kabla, aby dostosować skok śruby do odcięcia izolacji na odpowiednią odległość. Jednak zostawimy 0,5, ponieważ akurat z takiego kabla korzystamy. No i kliknij, aby wykonać. I teraz zaczną się wykonywać kable. Maszyna się otwiera, przeciąga wybraną długość. Na początku następuje zdjęcie izolacji, a następnie odcięcie kabla. Izolację odciągamy z dwóch stron i zrobiło nam trzy kable. Teraz izolacja ładnie schodzi zwykłym pociągnięciem palca z jednej strony, jak i z drugiej. I odległość też się zgadza. Dziękuję bardzo za obejrzenie prezentacji.